Jedna z największych P R L-owskich zagadek kryminalnych to napad na oddział banku w domu pod Orłami w centrum Warszawy z grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Zastrzelono dwóch strażników. Sprawców nigdy nie wykryto. Było to nieprawdopodobne wydarzenie. Napad z bronią w ręku w centrum Warszawy, co wywołało nie lada zamieszanie, bo w tamtym czasie do takich rzeczy po prostu nie dochodziło. Pieniądze zrabowano przy wejściu do trzeciego oddziału Narodowego Banku Polskiego, mieszczącego się przy ulicy Jasnej jeden, w budynku zwanym Domem pod Orłami, od wizerunków dwóch majestatycznych ptaków na dachu. Wieziona do banku gotówka była utargiem Centralnego Domu Handlowego. Odpowiednik dzisiejszych złotych tarasów nie powalał wyposażeniem jak zagraniczne centra handlowe w tamtym czasie, ale miejsce było wyjątkowe. Był pierwszym niemalże w całości przeszklonym gmachem, a w dodatku miał fenomenalny jak na tamte czasy parking podziemny. W grudniu pamiętnego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku centrum odwiedziło ponad sto tysięcy ludzi. sto trzydzieści stoisk obsługiwało ponad pół tysiąca sprzedawców wspieranych przez kilkuset asystentów. Dziennie kupowano rzeczy łącznie za nawet cztery do pięciu milionów złotych. Miejsce przyciągało jak magnes. Złodziei również. Odnotowano zaledwie jeden przypadek, by ktoś ukrył się w sklepie, by potem z łupem uciec przez okno, spuszczając się na linię zabranej z działu gospodarstwa domowego. Stąd pojawili się strażnicy, którzy dość regularnie odnajdywali ludzi chowających się pod materacami czy przypadkowo zatrzaskujących się w toalecie. Napad stulecia przeprowadzono dwudziestego drugiego grudnia, a napadający wiedzieli, co robili. Dzień wcześniej, dwudziestego pierwszego grudnia, złodzieje dowiedzieli się z telewizji, że w Złotą Niedzielę, czyli ostatnią niedzielę przed świętami, dom towarowy sprzedał towaru za blisko pięć milionów, a przeciętne zarobki w tamtym czasie kształtowały się na poziomie dwóch tysięcy złotych miesięcznie. dwudziestego drugiego grudnia, tuż przed osiemnastą trzydzieści, kasjerka w asyście dwóch konwojentów wysiadła z samochodu, udając się do wejścia, kiedy niespodziewanie dwóch mężczyzn otworzyło w ich stronę ogień. Jedna z kul śmiertelnie trafia jednego z konwojentów. Drugiemu rannemu konwojentowi niemalże udało się wbiec do budynku, ale wyrwano mu worek z pieniędzmi z rąk. Przestępcy zbiegli, a przez cały ten czas rozlegał się dźwięk klaksonu kierowcy konwoju. Potem już tylko zapadła cisza.
Milicja zbaraniała. Ze sporym opóźnieniem zarządzono blokady dróg wyjazdowych z miasta. Zorganizowano masowe przesłuchania, podczas których wypytywano zarówno tych, którzy coś widzieli, jak i tych, którzy niczego nie widzieli. W toku śledztwa wyszło, że skradziono milion trzysta trzydzieści sześć tysięcy złotych. Ośmiokilogramowy worek niósł jeden z konwojentów. W drodze do banku zderzył się z nim niski mężczyzna, który natychmiast strzelił w pierś strażnika i wyrwał mu worek z pieniędzmi. Drugi z napastników zastrzelił drugiego konwojenta bez ostrzeżenia strzałami w głowę. Spektakularne wydarzenie przeszło do historii jako napad stulecia. Milicja sporządziła portrety pamięciowe bandytów, a potem wykonała z masy papierowej manekiny sprawców. Podczas zorganizowanej konferencji prasowej milicjanci zakryli jeden z manekinów, bo nie mieli pewności, czy tak właśnie wyglądał sprawca. Naród śmiał się, że przestępców nie znajdą, bo ci padli ze śmiechu, słysząc swoje rysopisy. Niestety, okazało się, że to nie był pierwszy napad tych złodziei. Milicja bezskutecznie szukała ich już przeszło siedem lat. A wiadomo to stąd, że użyto w trzech innych napadach dokładnie tej samej broni, a świadkowie podawali zawsze podobne rysopisy sprawców. W grudniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku napadli na sklep obuwniczy. W kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku zamordowali milicjanta. Dwa miesiące później trafili na konwój z pieniędzmi z poczty. Tego napadu nie przeżył jeden z konwojentów. Tu sprawcy skradli sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Metody działania sprawców były zawsze podobne, choć w kolejnych napadach coraz szybciej wyciągali broń i strzelali, zanim ktokolwiek się orientował, co się dzieje. Nigdy specjalnie się nie kryli, zawsze atakowali z niezamaskowanymi twarzami. Kiedy w szpitalu ocalały konwojent z napadu z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku zdawał relację dziennikarzowi z przebiegu napadu, otrzymał po kilku dniach list z pogróżkami. Komunikat był klarowny. Ma trzymać język za zębami, bo inaczej dostanie kulkę. Na tekst składały się wycięte litery z gazety, a do listu dołączono nabój kalibru siedem i sześćdziesiąt dwa milimetrów. Sprawcy korzystali z auta marki Warszawa. W niespełna miesiąc po napadzie skontrolowano blisko jedenaście tysięcy tych aut. Wysiłek poszedł jednak na marne. Powołano w policji specjalną grupę dochodzeniową o kryptonimie P sześćdziesiąt cztery.
Z całego kraju, z komend wojewódzkich zebrano najlepszych oficerów dochodzeniowo-śledczych, ściągnięto ich do Warszawy. Ci odkryli szereg nieprawidłowości. Pierwsi zbaraniali milicjanci nie zabezpieczyli miejsca przestępstwa. Przechodnie podawali milicjantom znalezione łuski. Blokady pojawiły się na mostach dopiero po czterdziestu trzech minutach, więc o wiele za późno. Chociaż śledztwo prowadzono na niespotykaną dotąd skalę, to wszystko było na nic. W kilka dni po napadzie sprawdzono alibi kilku tysięcy osób, przeprowadzono kilkadziesiąt rewizji, przesłuchano kilkuset świadków i nie przybliżyło to milicji ani nawet na krok do sprawców. Pojawiały się liczne teorie, z których najpoważniej traktowano tę mówiącą o tym, że za akcją mogła stać jakaś podziemna organizacja polityczna. Obawiano się, że napastnicy mogą być dobrze wyszkoleni, zorganizowani i wyposażeni w broń palną, że będą chcieli zupełnie niedługo zorganizować kolejny napad, ale już na tle politycznym. Jednak teoria zatrzymała się na tych obawach. Generalnie milicja już próbowała wszystkiego, byle ruszyć sprawę z miejsca. Sprawdzano meliny, sprawdzano w biurach dowodów osobistych, czy sprawdzano charaktery pisma. W samych biurach dowodów osobistych sprawdzono trzysta tysięcy fotografii mężczyzn, którzy pasowali do rysopisów. Z zeznań świadków wynikało, że jeden sprawca był niski, a drugi był wysoki. Dlatego nawet wyłapywano wysokich, idących sobie ulicą, robiących zakupy czy siedzących na ławce. Naród zaś dowcipkował, że milicja szuka kandydatów do drużyny koszykówki. Polacy wkrótce zaczęli przypuszczać, że milicja nie może złapać sprawców, bo są nimi sami milicjanci albo inni funkcjonariusze związani z resortem spraw wewnętrznych. Złapanie przestępców miało zdementować plotki mówiące o tym, że napadu dokonali wysocy funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa. Sądzono, że musiała to być szajka byłych pracowników Urzędu Bezpieczeństwa, ponieważ kilka lat wcześniej przed napadami nastąpiły duże redukcje w służbach specjalnych. Nie było to założenie łatwe do odrzucenia, ponieważ jeśli co najmniej jeden, a może nawet dwóch spośród bandytów było funkcjonariuszami, to wiedzieli, w którą stronę idzie śledztwo i mogli doskonale się kamuflować. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku pojawił się anonimowy list, gdzie informowano, że sprawcy napadu byli oficerami Służby Bezpieczeństwa i że wkrótce po skoku zostali zidentyfikowani, wykryci i zlikwidowani przez Służbę Bezpieczeństwa.
Milicja podejrzewała setki, jeśli nie tysiące osób. Niewykluczone, że wśród sprawdzonych osób mogli znajdować się sprawcy, a to najwyraźniej sprawcy bezbłędnie się kamuflowali, co poskutkowało gigantyczną porażką komunistycznego aparatu bezpieczeństwa. Napad na bank pod Orłami przy ulicy Jasnej w Warszawie stał się legendą. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku sprawa uległa przedawnieniu, a do dziś nie udało się ustalić, kim byli sprawcy. Dzięki bardzo za obejrzenie materiału. Jak się podobał, kciuki w górę, jak nie to w dół. Daj kciuka w bok, jeżeli chcesz rzucić jakimś tematem na następny film. I dzięki bardzo za wsparcie. Dłuższe oglądanie reklam, czy nawet ich klikanie bardzo pomaga. A my się widzimy, kiedy ci, co dokonali tego napadu, przyznają się w końcu. A to już jutro, czyli warto obejrzeć jutro film na tym kanale. To tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.